Cześć, tu Kasia Lenart, Angielski w pracy z humorem. Zapraszam Cię dzisiaj na lekcję angielskiego, żebyś nie czekał, nie czekała od września, tylko mogła zacząć już teraz. Jeśli potrzebujesz angielskiego dla siebie, dla dziecka, do pracy, do szkoły, egzamin ósmoklasisty, matura, zdążymy jeszcze wymaksować punkciki. Specjalnie dla osób oglądających ten filmik mam specjalną cenę zniżkową. Zamiast dwieście pięćdziesiąt złotych za moją lekcję płacicie tylko dwieście dwadzieścia. Wystarczy, że się powołacie na filmik, macie gwarancję ceny przez cały rok. A to, co jeszcze Wam mogę zaproponować, to, że możecie przyjść na jedną lekcję i potem zrezygnować. Nie musicie się ze mną wiązać do końca życia. Możecie sprawdzić, jak to jest uczyć się ze mną. I, yy, i co jeszcze? I zapraszam. Link do zapisu, do systemu rezerwacji znajdziesz w komentarzu. Do zobaczenia niedługo.